Witam Cię bardzo serdecznie w podcaście Sztuka Gadania, czyli o wystąpieniach publicznych, publicznym zabieraniu głosu, o tym, co zrobić, żebyś się tego nie bał i robił to coraz lepiej. Nazywam się Krzysztof Jakubowski i prowadzę stronę sztuka gadania kropka p l, na której znajdziesz także artykuły dotyczące tej tematyki. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka Sztuki Gadania. Ten odcinek postanowiłem nazwać Słowa, które zmieniają życie, dlatego że po rozmowie z moim dzisiejszym rozmówcą stwierdziłem, że zmieniając pewne wyrazy, których używamy na co dzień, możemy poprawić komfort naszego życia, jak i osób z naszego otoczenia. Gościem dzisiejszego odcinka jest Alicja Kusch, mentor, trener umiejętności biznesowych i menedżerskich, certyfikowany coach. Jak sama mówi, najważniejszym obszarem jej pracy jest skuteczna, konstruktywna komunikacja pozbawiona przemocy i agresji. Koncentruje się na szukaniu rozwiązania i porozumienia zamiast na szukaniu winnego. Zapraszam Cię na tę rozmowę. Ogromnie się cieszę, że gościem tego odcinka Sztuki Gadania jest Alicja Kusch. Witaj.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać przede wszystkim o słowach i wyrażeniach, których warto unikać, a także czym je zastąpić. I to, że warto unikać pewnych wyrażeń, słów i że warto na to zwracać uwagę, to już wiem od Ciebie po Twoich warsztatach. I chciałbym Cię zapytać, dlaczego warto i jakie korzyści możemy z tego czerpać.
Zacznijmy od tego, że ważna jest świadomość tego, po co my mówimy to, co mówimy. I to ważne pytanie i warto je często sobie zadawać, częściej w każdym razie, jaką wartość ma to, co mówimy, jaką wartość ma to dla mnie i jaką wartość może mieć to dla rozmówcy. Parafrazując tytuł książki, jest taka książka, która mówi o tym, jak, jak rozmawiać z dziećmi. Ja to ujmę tak, jak mówić, żeby odbiorcy nas słuchali i jak słuchać, żeby rozmówcy do nas mówili. Kiedy warto mówić, a kiedy warto się powstrzymać. Nawet czasami przed wypowiedzeniem jednego słowa. I w każdej rozmowie ważne są takie czynniki jak szacunek dla rozmówcy i dla siebie, autentyczność, czyli szczerość i spójność, powstrzymywanie się z agresją i przemocą w słowach, no i budowanie szczerych relacji.
Ja się tylko zastanawiam, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że język jest tylko, może aż narzędziem, które powinno nam jak najlepiej służyć. I czy to nie jest tak, że jak będziemy się zastanawiać nad doborem słów albo wzajemnie poprawiać, jak się tobie czasami zdarza, to czy to nie utrudni nam tej komunikacji, czy to narzędzie może zacznie nam przeszkadzać, a nie pomagać?
Tak się może wydawać rzeczywiście, natomiast jeśli poprawiamy się, to jednocześnie, i tego doświadczam w pracy, jednocześnie rozmówca ma możliwość zaobserwowania, jaka jest różnica, jeśli powiemy coś tak, a powiemy inaczej. Tym bardziej, że uczymy się języka raczej wyrażającego, często nacechowanego presją i nawet przemocą, i nawet agresją i zupełnie z tego nie zdajemy sobie sprawy.
Wspomniałaś o świadomości, świadomości tego, w jaki sposób mówimy i czy ta świadomość polega na ostrożności?
Też polega na ostrożności, z tym, że początkowo, kiedy uświadamiamy sobie, jakie to jest ważne, żeby być świadomym tego, co mówimy, czyli ostrożnym też, to początkowo może się wydawać, że tak może to brzmieć sztucznie, że może wyrażamy niepewność. I tak może być rzeczywiście na początku, dopóki nie będziemy w tym sprawni. Gdyby umożliwiono nam uczenie się tego, trenowanie już w szkole, byłoby dużo prościej. Natomiast w każdym czasie, w każdym momencie warto zacząć się tego uczyć.
Tak mi przyszło do głowy, że to może być nawet trudniejsze od uczenia się języka obcego od początku, bo musimy te nawyki, które w sobie pielęgnowaliśmy przez lata, zmienić, stłamsić w sobie.
Tak, to prawda. To może być trudniejsze na początku i to rzeczywiście to jest jasne, ale nie jest łatwe. Jest zrozumiałe, nie jest łatwe w praktykowaniu, bo to rzeczywiście przeszkadzają nam zautomatyzowane sformułowania, które, tak jak powiedziałeś, pielęgnowaliśmy od dziecka, a teraz te sformułowania, wyrazy mamy zastąpić innymi, mamy mieć uważność, kiedy, w jakim momencie mamy je zastąpić, jak je dobrać. Więc to rzeczywiście jest trudne i są osoby, które się specjalizują w nauce nowego języka, który jest pozbawiony przemocy i agresji.
A czy są jakieś badania, czy według twoich doświadczeń wiesz, ile taki proces uczenia się języka, który się zna, może trwać?
To może trwać kilka lat, średnio około pięciu lat, bo to jest nauka rzeczywiście nowego języka. Ja jestem w trakcie tej edukacji, uczę się języka porozumienia bez przemocy i trenerki, od których uczę się tego, certyfikowane trenerki, uczyły się tego ponad pięć lat.
Przejdźmy teraz do konkretnych przykładów. Jeśli pozwolisz, zacznę od wyrazu, na który zwróciłem uwagę po twoim warsztacie i staram się ograniczać to słowo, bo wydaje mi się, że za często go używam, a mianowicie słowo musieć. Dlaczego według ciebie warto unikać tego słowa i czym je zastąpić?
Warto rzeczywiście mieć uważność na to słowo i synonimy, tak jak powinnam, trzeba, jestem zobowiązana. Często używamy słowa muszę w takich sytuacjach, kiedy ono jest kompletnie zbędne. Na przykład, o, jestem głodna, muszę coś zjeść, muszę się napić, muszę iść do sklepu po gazetę i tego typu sformułowania. Więc w takich sformułowaniach po prostu doradzam opuścić to sformułowanie, powstrzymać się przed wypowiedzeniem. To na początku też może nie być łatwe. Początek będzie taki, że przede wszystkim słyszymy, że inni tak mówią, potem coraz częściej słyszymy, że my wypowiadamy. Oczywiście jak słyszymy, to znaczy, że już wypowiedzieliśmy, aż dojdziemy do takiej sytuacji, że damy radę się powstrzymać, zanim wypowiemy. Więc to właśnie praktyka czyni świadomość, na jakie słowa warto mieć uważność. W rezultacie doprowadzą do takiej sytuacji, że damy radę powiedzieć to, co rzeczywiście chcemy zgodnie z intencją, a nie to, co nam się wy- wymknie po staremu.
Bo to słowo też wywiera na nas samych taką presję, że coś musimy, a tak naprawdę niczego nie musimy.
Często słyszymy w mediach, w telewizji, w radiu na przykład muszę przyznać, że masz rację. Można to powiedzieć zgrabniej, też mam takie zdanie, też tak myślę, bo przecież nikt nas nie straszy. Muszę odpocząć na przykład. Jestem zmęczona, odpocznę, po prostu zrobię coś, zamiast muszę.
To przejdźmy do kolejnego przykładu. Jakie to słowo?
Często używane słowo walczyć i odmieniane przez wszystkie przypadki, zupełnie jakbyśmy byli na wojnie, a nawet na froncie. Walczę o wyniki na przykład. Lepiej powiedzieć zabiegam, podejmuję działania w tym celu, czy realizuję coś.
No i takie bieżące, walczę z mową nienawiści. Powiedziałabym lepiej, zachęcam do komunikacji wyrażającej szacunek i życzliwość. Walczę o uczciwość, właśnie usłyszałam wczoraj w telewizji. Przekonuję, że warto być uczciwym. Więc tego typu przykłady. Nie przychodzi to nam tak gładko, bo nie praktykujemy i nie dlatego, że nie mamy chęci, tylko po prostu nie wiemy, że można to powiedzieć inaczej.
Niektórzy wręcz porównują, że życie to walka. Można się domyślić, jakie jest ich życie w takim razie.
Ja mówię, życie to przygoda.
Ostatnio moja znajoma zwróciła mi uwagę, ją z kolei denerwuje słowo robota, że jak słyszy, że ktoś mówi, że idzie do roboty, to znaczy, że nie lubi i nie szanuje swojej pracy. I czy rzeczywiście tak jest, że jeśli zmienimy to słowo, na przykład z robota na praca, to może się zdarzyć, że będziemy bardziej szanować naszą pracę i ją polubimy?
Może się tak zdarzyć rzeczywiście, natomiast może niekoniecznie polubimy, ale z pewnością zmieni to nasz punkt widzenia, bo wtedy łatwiej nam będzie rozmawiać o tym, co ciekawego robimy, co robię tak dobrze, że mogę kogoś tego nauczyć na przykład, więc mogę zaciekawić tym, co robię, a nie tylko idę do roboty odfajkować i jak najszybciej stamtąd wyjść.
Inne słowo, na które ty mi zwróciłaś uwagę, to właśnie uwaga. Czym można je zastąpić? Dlaczego uwaga według ciebie nie jest wskazanym słowem?
To zależy, odpowiem. Zależy, jaką mamy intencję, co mamy na myśli. Jeśli chcemy skierować czyjąś uwagę na coś, to słowo uwaga jest oczywiście w porządku. Natomiast jeżeli mówimy, mam uwagi do twojego wystąpienia, to zręczniej jest powiedzieć, mam spostrzeżenia, czy mam takie spostrzeżenia, albo czy ciekaw jesteś, jakie są moje spostrzeżenia po twoim wystąpieniu. To w takim kontekście. Natomiast my używamy w jednym i w drugim przypadku uwaga i to jest zabarwienie negatywne i rozmówca może to odebrać jako krytykę, ocenę. Nie będzie się czuł z tym dobrze.
Często słyszę, że to jeszcze tylko taka mała uwaga, tak jakby ta uwaga rzeczywiście była nieistotna. Kolejny przykład.
Tak, mała uwaga, czyli spostrzeżenie, rozumiem. Siłą rzeczy. Bardzo często spotykamy w codzienności sformułowanie siłą rzeczy, potem jeszcze często występuje muszę zrobić to i to. Osobiście polecam sformułowanie naturalną koleją rzeczy, zrobię to i to. Inaczej brzmi, prawda? Kolejny przykład jest to takie słowo, które też panoszy się dosłownie jak chwast, tak niektórzy mówią. Słowo strasznie, które mówimy strasznie cię lubię i nie wiadomo teraz, czy się bać, czy się cieszyć. Radziłabym raczej użyć sformułowania i tych jest wiele, bardzo, ogromnie, nadzwyczajnie. Więc mamy wybór i warto w takim sformułowaniu właśnie strasznie mi się podoba, strasznie cię lubię, strasznie przyjemnie, to lepiej mieć uważność na te słowa.
Chociaż akurat bardzo też jest nadużywane. A wyraz poświęcenie, na które też mi kiedyś zwróciłaś uwagę,
Poświęcenie, tak. Ja używam w zastępstwie słowo zaangażowanie. Poświęcenie kojarzy mi się z bohaterstwem, więc raczej ograniczam się do używania tego sformułowania, kiedy mówię o zdrowiu i życiu i raczej ratowaniu zdrowia czy życia. Natomiast pozostałe sytuacje traktuję z zaangażowaniem. Pracę również z zaangażowaniem, dużym zaangażowaniem, bo praca to moja pasja.
to jest taki przykład, mam wrażenie, wyolbrzymienia, że często wyolbrzymiamy niektóre wyrazy, tak jak na przykład jestem wykończony, zamiast powiedzieć, że jestem zmęczony, albo byłem w szoku. Tak jak szok mi się kojarzy raczej z szokiem termicznym albo po jakimś wypadku, zamiast, że byłem zdziwiony na przykład, prawda, że często wyolbrzymiamy.
Tak, to prawda. Jest jeszcze takie sformułowanie, które też często używamy i słyszymy je w pracy i w szkole również. Konsekwencje. Konsekwencje już jak wypowiadamy to słowo, to oczywiście już wiemy, że to nie będzie przyjemne. Natomiast jeśli zastąpimy to sformułowanie i często możemy je zastąpić słowem następstwa, to następstwa mogą być przyjemne lub nie, pozytywne lub nie. I to nie jest jednoznaczne, więc następstwa jest to świadomość tego, jak, co dalej będzie w wyniku jakiegoś zdarzenia czy wypowiedzenia słów. Natomiast konsekwencje jednoznacznie negatywnie, nieprzyjemnie. Nie polecam.
A skutki? Można to wymiennie stosować?
Skutki też następstwa, następstwa, bo skutek jest w, w następstwie czegoś, czyli następstwo. Następstwem tego, co powiedziałeś, czy tego, co zrobiłeś, będzie to i to. Tym niemniej konsekwencje jest wyjątkowo słowem takim, które na każdego działa negatywnie. Nie spodziewa się niczego dobrego po usłyszeniu słowa konsekwencje.
Na co jeszcze byś zwróciła uwagę? Od czego się powstrzymywać?
Zachęcam do uważności przy używaniu ogólników typu zawsze, nigdy, wszyscy, nikt, nigdzie. Lepiej powiedzieć, co konkretnie, kto konkretnie, gdzie konkretnie. Ogólniki fałszują obraz, prowadzą do nieporozumienia, mogą nawet prowadzić do konfliktu i ogólniki zaliczane są do blokad komunikacyjnych. Więc polecam bardzo uważność i powstrzymywanie się przed używaniem ogólników.
One często się wiążą z oskarżeniem. Ty zawsze coś tam robisz, albo ty nigdy nie pamiętasz i tak dalej, prawda?
Też, natomiast w pracy częściej mam doświadczenie, że wynika to z uniknięcia odpowiedzialności, bo jak powiem ogólnik, to mogę z tego wszystko zrobić. Mogę również, jeśli ktoś mnie będzie chciał odwołać się do jakiegoś słowa, że to, co powiedziałam, a był to ogólnik, to powiem nie, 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 nie to miałam na myśli. Źle mnie zrozumiałeś. Więc prowadzi to również, daje przestrzeń do manipulacji.
Mam wrażenie, że to jest temat na jeszcze wiele rozmów i odcinków, chociażby chciałbym Ci zadać pytanie, jak rozmawiać z ludźmi, którzy nie są jeszcze świadomi swojego języka i używają takiego języka pogardliwego, wręcz może agresywnego. Jak się porozumieć z takimi osobami? No i też jak przekonać liderów, szefów, że warto jednak używać innego języka i mogą pozostać liderami i zarządzać ludźmi, mimo że stosują łagodniejszy być może język i mniej krzywdzący. Za tę rozmowę bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo. Było mi przyjemnie rozmawiać na ten temat, jako że jest to moja codzienność. Dziękuję bardzo.
Jeśli uważasz, że warto na ten temat rozmawiać i sądzisz, że powinniśmy do tego tematu wrócić, daj mi znać albo wyślij maila, albo po prostu oceń ten odcinek w serwisie iTunes. To też pozwoli mi dotrzeć do kolejnych słuchaczy, kolejnych odbiorców. Zachęcam Cię także do wysłuchania poprzednich odcinków, jak i tych następnych. Bardzo Ci dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Krzysztof Jakubowski, cześć.